To nie kolejny kurs, to doświadczenie, które zmienia sposób, w jaki patrzysz na wnętrza.
Jeden dzień, prawdziwe mieszkanie na sprzedaż, prawdziwa stylizacja, prawdziwe emocje. Podczas Staging Masterclass zobaczysz, jak wygląda staging od środka, jak detale, kolory i kompozycja potrafią zmienić wartość nieruchomości i jak świadoma stylizacja może zdecydować o sprzedaży w kilka dni. Dla kogo? Dla inwestorów i właścicieli apartamentów na wynajem, dla pośredników i agentów nieruchomości, dla dekoratorów, architektów i wszystkich, którzy kochają piękne wnętrza. Trzecia edycja będzie wyjątkowa, bo współtworzona z Remont na 5+. 12 godzin praktyki, wiedzy, inspiracji i ludzi z pasją. Warszawa, 15 listopada, limitowana edycja, tylko 10 miejsc. Staging Masterclass, stylizacja, która sprzedaje. Zmień sposób, w jaki pokazujesz nieruchomości, bo pierwsze wrażenie robi się tylko raz.